Witajcie moi drodzy. Na dzisiejszych zajęciach zajmiemy się montażem samolotu Su-22, które jeszcze dziś można spotkać na polskim niebie, na niektórych piknikach lotniczych chociażby. Przed montażem modelu polecam zapoznać się z instrukcją, w jaki sposób model się składa, w jaki sposób przygotowywuje się do lotu i jak takim modelem rzucać, żeby latał daleko. Poniżej w instrukcji znajdziecie cały zestaw modeli, które są produkowane pod wspólną egidą serii Skrzydła dla polskich orłów, a po stronie wewnętrznej znajdziecie dane techniczne samolotu, wymiary rzutka oraz opis całej historii płatowca. Rozpakowujemy zestaw. Odkładamy sobie na bok instrukcję, żeby co jakiś czas rzucić do niej okiem. I przystępujemy do identyfikacji elementów. Kadłub, skrzydła. Przy czym zwracamy uwagę, że wszystkie te tak zwane ruchome elementy, klapy, lotki, znajdują się w tylnej części skrzydeł, czyli przemieszcza się skrzydło w tą stronę. Podobnie usterzenie, wszystkie ruchome elementy, które tutaj są zaznaczone też na rysunku, są w tylnej części. Usterzenie też będzie się przemieszczać w tę stronę. Tutaj mamy jeszcze płyty ustateczniające. Jest ich 6, od najmniejszej do największej, mniej więcej w takiej samej kolejności będą później montowane. Mamy też patyczek. Montaż rozpoczynamy od usztywnienia kadłuba, czyli wciśnięcia w środek kadłuba pomiędzy obie sklejone połówki. Usztywni nam to sam kadłub i sprawi, że model będzie dłużej eksploatowany. Po wciśnięciu patyczka przyklejamy plastikowe ciężarki. Ściągamy folię zabezpieczającą i naklejamy ciężarki po obu stronach dzioba. Jeśli folia jest nie do końca przeźroczysta po takim naklejeniu, to znaczy, że od strony zewnętrznej jest jeszcze pokryta folią zabezpieczającą. W naszym wypadku folia już jest zdjęta.
Po przyklejeniu ciężarków montujemy skrzydło. W tym celu naciskamy kadłub tak, żeby zrobiła się szczelinka, w którą będziemy mogli wcisnąć skrzydło. Skrzydła celowo są zrobione tak, żeby wchodziły bardzo ciasno, żeby blokowały się potem i dobrze zachowywały w trakcie użytkowania. Wciskamy pierwsze tył, a następnie przód. Troszeczkę nam się tutaj pianka spęcza przy wkładaniu, ale to tak ma właśnie być. Skrzydło zostało włożone. Powierzchnie sterowe z tyłu. Jest ok. Bierzemy usterzenie. Oczywiście kolor błękitny zwykle jest z dołu, więc tak i tym razem. I wciskamy usterzenie w kadłub. Teoretycznie model już jest zmontowany. Możemy założyć dodatkowe jeszcze brzechwy, które tutaj są przewidziane. Zaczynamy od tych najmniejszych i wciskamy je w stosowny rowek. Potem bierzemy średnią i na końcu dużą. Na tych belkach zwykle są podwieszane rakiety lub inny sprzęt bojowy. Proszę. Tak prezentuje się zmontowany model. Ale nim zaczniemy się nim bawić, popracujemy troszkę, żeby był solidniejszy i dłużej zniósł okres eksploatacji. W tym celu użyjemy kleju na gorąco. Skleimy przednią część tutaj w okolicy ciężarków. Zapobiegnie to niszczeniu kadłuba podczas zderzeń z ziemią. A następnie już punktowo przykleimy skrzydło. Niewielkimi ilościami kleju wykonujemy po 6 kropek. Mogą to być też 4 kropki. Zaklejamy również wszystkie płyty. Tutaj już wystarczy w zasadzie po kropli kleju na każdą płytę.
I po kropli kleju na usterzenie. Nim klej stężeje, sprawdzamy, czy wszystko jest symetryczne względem kadłuba, zarówno usterzenie, jak i skrzydła. Czekamy, aż troszkę klej złapie. Jeśli zobaczymy, że gdzieś nam się, nie wiem, odkleja papier, możemy tak samo przykleić to lub klejem na gorąco, bądź jakimś klejem do papieru. Proszę. Model jest gotowy do latania. Pozostało jeszcze sprawdzić, czy jest właściwie wyważony. W przypadku tego modelu środek ciężkości znajduje się w okolicy 2/3 długości cięciwy skrzydła. Czyli dzielimy skrzydło na trzy części w okolicy 2/3, czyli gdzieś w tym miejscu powinien być środek ciężkości. Ustawiamy model na naszym przyrządzie. No i wszystko się zgadza. Możemy równie dobrze sprawdzić to podpierając na dwóch palcach. Jeśli model trzyma się stabilnie, to znaczy, że jest prawidłowo wyważony. Przy rzucaniu modelu staramy się nie rzucać go ani zbytnio do góry, ani w dół, tylko rzucamy go przed siebie, używając przy tym troszkę siły. Jeśli model poprawnie poleciał, znaczy, że wszystko jest ok, nie wymaga poprawek. Jeśli model miał tendencję do nurkowania, dobrze jest na przykład wygiąć jego ster wysokości troszkę do góry, żeby model nie nurkował. To wszystko w tym odcinku. Zapraszam do obejrzenia następnych. Dziękuję.